Cześć siemanko, witajcie z tej strony oczywiście Ollikowski, a to kolejny odcinek z Farminga na moim kanale. W dzisiejszym odcinku y, kolejny odcinek z serii Sandomierski Rolnik po takiej dość dłuższej y, przerwie. Na wstępie oczywiście zachęcam do zostawienia subika na moim kanale oraz łapki w górę pod odcinkiem. Zapraszam na dołączenie na Discorda, link macie w opisie. Y, A w dzisiejszym odcinku polecimy sobie z nowym nabytkiem oraz y, żeby też zarobić też troszkę. A więc co, najpierw polećmy sobie po nowy nabytek, tepnijmy się na sklep. Nowym nabytkiem będzie oczywiście, jak widzicie, stoimy z siewnikiem, więc wymieniamy nasz siewnik. Nasz siewnik idzie na sprzedaż. O Jezus, nie to. Odpinamy to, sprzedajemy całość. Jeśli chodzi o siewnik do kukurydzy, to jakieś sobie ogarniemy. Sprzedajemy to za osiemnaście tysięcy oraz sprzedajemy naszą przestawkę do kukurydzy i cały ten y, majdan nasz, który tutaj mamy. Y, więc y, co, do kukurydzy znajdziemy jak, jakąś inną przestawkę, jakiś inny siewnik, zobaczymy, może coś, coś się trafi. Y, ponieważ nie chcę już tego siewnika, przydałby się jakiś większy, wiecie o co chodzi, a też pieniążki nam by się przydały. Y, więc y, co? Sprzedajemy to całości, więc y, mam nadzieję, że idzie w dobre ręce. Y, a więc y, co, sprzedajemy i sprzedajemy. Mamy sto siedemdziesiąt siedem tysięcy na naszym koncie, y, a więc y, co, kupujemy nasz y, nowy siewnik, y, no kolejny z marki Horsch, y, z firmy Horsch, y, tylko musimy najpierw znaleźć siewniki, o właśnie tutaj. Y, bierzemy ten oczywiście, dziewięciometrowy, więc za sto cztery tysiące mam nadzieję, że nasz New Holland sobie da radę z nim. A więc co, pakujemy się nim oczywiście dzisiaj na gospodarstwo, bo tam mam i nawóz, i nasiona. Nim nie możemy siać oczywiście, jak wiecie, kukurydzę, słonecznika i tak dalej, buraków. Ale wiecie, to już raczej nam nie będzie jakoś potrzebne, chociaż raczej będziemy, zakupimy sobie siewnik. Ale już takie raczej, wiecie, chciałbym z talerzówką jakiś. Poszukam coś fajnego, zobaczymy jak to wyjdzie. I też pod naszego New Hollanda, nie? Albo pod John Deere'a coś mniejszego. Więc lecimy sobie na gospodarstwo i polecimy teraz sobie sprzedać oczywiście nasze plony, ponieważ cena kukurydzy, jak pszenicy, jak i, i jęczmienia jest bardzo dobra. Dlatego też stwierdziłem, że sobie to sprzedamy wszystko. Dobra, polecimy sobie przez nasze pole, co nam nic nie szkodzi. To jest nasze pole? Nie, tu jest nasze pole. Nieważne, pomyliło mi się trochę. Zostawimy sobie nasz siewnik na gospodarstwie i polecimy sobie, tak jak mówiłem, z mm, nawoza, nad nawozami. Polecimy z e, zbożem naszym. Otworzymy sobie tutaj. Dobra, i wsiadamy gdzieś, odczepimy go e, tam pod drzwiami, żeby to e, móc go zasypać. O, gdzieś tutaj go zostawimy. Zasypiemy go od razu. Aha, nasion. Będzie jedna tona około. A ile nasion? No, na razie nam zostanie, wystarczy. Dobra, odpinamy sobie to i polecimy najpierw z kukurydzą, ponieważ jest cena bardzo dobra. E, około tysiąc pięćset, tysiąc czterysta się kręci, e, więc sprzedajemy. To musimy się tutaj wyłamać teraz, żeby to wszystko ładnie załadować. E, I właśnie tak jak wspominałem wcześniej, e, ta seria już powoli traci w moich oczach nadzieję, można tak powiedzieć, ponieważ ta seria już jest, będzie miała rocznicę niedługo i też jakoś już chęci grania na niej mi się po prostu skończyły, więc <laughs> nie, nie wiem co, co, co będzie z nią dalej. Zobaczymy. No w planach mam jeszcze parę odcinków, zobaczymy <laughs> jak to wszystko wyjdzie, no wiecie jak to jest, sami czasami się chce grać, czasami nie i akurat jest ten moment, że średnio mi się chce na tym save'ie grać, dlatego też raczej będzie rezygnacja z tego, ale wiadomo, może na live'ach, jak będą kiedyś live'y, to będziemy sobie ogrywać. Polecimy sobie oczywiście przez nasze pole tutaj, bo i tak raczej nie chce mi się naokoło jechać, tym bardziej jedziemy tutaj właśnie do cwaniaka. Już wam pokazuję cenę, cena kukurydzy tysiąc czterysta szesnaście, więc lecimy sobie tam. Sprzedamy sobie ze dwa kursy i, znaczy dwa kursy, no jeden kurs i jeden kurs oczywiście, nie, jeden, ile nam zostało tej kukurydzy? siedem tysięcy około albo coś, nie wiem, zobaczymy, bo chciałbym zostawić też świniom tą kukurydzę, nie? Żeby móc je nakarmić do fulla. Znaczy do fulla to może nie, ale wiadomo, żeby tam była, nie? I zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No na razie lecimy, sprzedajemy na pewno jeden transport. I, i będzie elegancko, zrobimy troszkę pieniążków, około e, myślę siedemdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt, nie no siedemdziesiąt to nie, około sześćdziesiąt tysięcy może zarobimy z tej kukurydzy. Fajnie by było oczywiście i zobaczymy, polecimy albo ze zbożem, no raczej ze zbożem polecimy, bo cena ani soi, ani rzepaku nie jest atrakcyjna, ani owsa, więc e, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. Wysypujemy sobie e, i drugą przyczepę również. E, kiprujemy sobie to, zrobimy sobie jakąś miniaturkę, e, jak kiprują przyczepy.
Dobra, coś takiego będzie. Włączymy sobie chudy. No tak jak mówiłem, gdzieś koło pięćdziesiąt tysięcy, no może być. Nie jest tragicznie. I lecimy sobie teraz na gospodarstwo. I zobaczymy, co weźmiemy, ile tej kukurydzy zostało tam, bo wiadomo, chciałbym też zostawić trochę. Bo naszych świnek już jest, powiem wam, siedemdziesiąt jeden. Sami zobaczcie, siedemdziesiąt jeden świń, jedzenie coś tam mają, więc nie są głodne. No wiadomo, słoma tam idzie trochę i najwięcej do słomy, wody i kukurydzy idzie, a tak to przeważnie oni coś tam wyrzucą, ja im dorzucę i wiecie, tak to wygląda u mnie. Sprawa ze świniami, z tą hodowlą i tak dalej. Więc nie są jakoś głodne, więc dlatego je trzymamy sobie dalej. A więc co, lecimy sobie teraz jeszcze raz przez pole nasze. Nasze to mogę jechać, można tak powiedzieć. I tym bardziej tutaj tak będą raczej siewy, więc tutaj chyba to pole nie wymaga ani wapna, ani nic, zaraz zobaczymy. Tak, nic nie wymaga. I dlatego sobie weźmiemy to pole. Znaczy weźmiemy, będziemy siać. Tak dzisiaj trochę nierealnie jeżdżę, ale wiecie, yy, chęci nie ma zbytnio, więc a stwierdziłem, że w tym tygodniu, yy, czyli no w tym tygodniu yy, chciałbym zrobić cztery albo sześć odcinków, właśnie sześć, nie, siedem tysięcy to nie. To zatankujmy sobie pszenicę, zobaczmy, co jest do cwaniaka. Do cwaniaka jest pszenica, tak, pszenica jest bardzo dobra cena, jęczmień jeszcze rośnie, o Jezu, odpiąłem przyczepę. Ładujemy jęcz... pszenicę oczywiście, sześćdziesiąt tysięcy litrów pszenicy, yy, więc powiem wam, że no sporo pieniążków, yy, około no stu tysięcy, nie no stu to nie, ale osiemdziesiąt tysięcy na pewno będzie za tą pszenicę, jakbyśmy całą sprzedali, zobaczymy, jak to wyjdzie. No ja na pewno dzisiaj sprzedaję jeden transport, bo jest dobra cena, a nie chcę tego wszystkiego trzymać u nas w silosach, wiecie, bo to się wszystko tam zastoi i tak dalej. Dobra, lecimy z ostatnim transportem, wracamy na gospodarstwo i pod, przetestujemy nasz siewnik tutaj, jak to wszystko pójdzie. Zasiejemy sobie tutaj był rzepak, zasiejemy sobie owies yy, i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Znowu przez pole lecimy tutaj yy, i będzie elegancko, bo tam już yy, chłopaki czekają, żeby coś sobie zagrać. Yy, Zobaczymy, co, co zagramy dzisiaj. Raczej nie wiem, zobaczymy, bo jest kiepsko z internetem dzisiaj i zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Więc lecimy sobie na gospodar-, na skup. Sprzedajemy jeszcze nasz jeden transport pszenicy.
I lecimy sobie, może to właśnie ten siewnik przetestujemy, jak będzie poniżej dziesięciu minut, znaczy poniżej dziesięciu na pewno, nie, około jedenastu dwunastu minut może odcinek, to wtedy przetestujemy nasz siewnik jeszcze, yy, także do piętnastu minut, żebyśmy przejechali się nim trochę, a też będzie elegancko. Dajcie znać, jak wam się podobają moje odcinki, czy byście chcieli dalsze odcinki z tej serii, czy nie, czy ją zakończyć po prostu. Bo ja na, no tak naprawdę mam jeszcze pomysł na może jeden odcinek, na trzy. No chciałbym rozrzucanie obornika i sprzedaż świń zrobić. Ale do rozrzucania obornika przydałaby się jakaś ładowarka, bo mi się nie chce ładować, po prostu wiecie, o co chodzi. Yy, no naszym turem, bo nasz tur jest, wiecie, mały i tak dalej, yy, więc yy, przydałoby się coś większego. No i jeszcze sobie walniemy yy, screenshotcika pszenicy. Yy, coś takiego. Dobra, trochę lagi były na nagraniu chyba, ale czterdzieści trzy tysiące zarobiliśmy. Bardzo ładny przychód i z powrotem mamy sto sześćdziesiąt siedem tysięcy, do tego mamy jeszcze do sprzedania pszenicę, resztki pszenicy i jęczmień, więc powiem wam, że jest bardzo ładnie. Będziemy mieli około dwieście pięćdziesiąt tysięcy, jak wszystko by się ładnie sprzedało. Do tego mamy jeszcze soję, rzepak, słonecznik. No też za słonecznik też jest nawet całkiem ładna kasa do zgarnięcia, ale no na razie to niestety, ale nie sprzedajemy, czekamy na lepszą cenę, bo jest za słonecznik cena dwa i pół tysiąca, no w sumie mógłbym się skusić. Za soję dwa tysiące to w ogóle nieopłacalne, za rzepak dwa sto tak samo, za owies też tak średnio i no za jęczmień też nawet, nawet. Yy, dobra, polecimy sobie i podepniemy nasz siewnik yy, i zobaczymy, na tym polu się przejedziemy z owcem tutaj i zobaczymy, jak to pójdzie wszystko, bo jedenaście minut odcinka to bym nie chciał jeszcze kończyć, a wiecie, yy, im więcej, znaczy im więcej, tym gorzej w sumie raczej, bo się dłużej będzie wrzucało yy, i tak dalej. Dobra, lecimy sobie tutaj naokoło. Yy, przy okazji no zobaczycie, jak nasze świnki tutaj yy, funkcjonują. Teraz, żeby nigdzie nie wrżnąć się, dobra. Yy, I podpinamy nasz siewnik. Dobra, o tutaj stoi. O, elegancko. Zobaczymy, czy w ogóle nas, y, nasz New Holland sobie da radę z nim. No bo jak wiecie, no to jest kawał bydlak, bydle, byka ten siewnik. Więc y, ustawmy sobie owies. Raczej będę chciał tutaj mieć na gospo-, obok gospodarstwa. I, i tam owies za szklarniami, jak ja to mówię. Y, więc zobaczymy.
Czy New Holland podoła próbę testu siewnika. Bo ja go tak naprawdę ten siewnik kupiłem ze względu, że mi się nie chce już tamtym małym siać. I też właśnie patrzę, jaki to jest yy, kawał siewnika. No spokojnie sobie daje rady, widzicie, ale tu jest górki. Zobaczymy, jak będzie pod górkę. Zobaczymy jak wszystko, zaraz to zweryfikujemy. To jest malutka górka, zobaczymy tam dalej, obok, tam gdzie była soja na odcinku. Znaczy na odcinku nie było nic robione na polu, ale była tam soja. Tam, o, o, tam gdzie to, to pole, co tam coś się w dół jedzie. No i tak dalej. E, no szesnaście, piętnaście, czternaście na godzinę, no dwa, dziesięć na godzinę jest elegancka prędkość. Myślę, że jest ok. E, więc co, jak najbardziej udany zakup. E, im tam z górki troszkę ten, to tym bardziej mamy w większości płaskie pola, to i tak szybko będzie, szybciej będzie szło niż przeważnie teraz, nie? Więc e, co, dobra, podnosimy siewnik sobie, zawrócimy e, i opuścimy to z powrotem. I dojedziemy do końca i myślę, że skończymy ten odcinek. Ja sobie puszczę zaraz go w montaż, polecę i wyrenderuję go od razu i przy okazji będzie się renderował, a ja będę sobie giercował coś, nie wiem. W końcu weekend to trzeba, no a więc co? Może w nocce jak będę giercował jeszcze farminga, to sobie sprzedam resztę plonów i tak dalej. A więc co? No bo dzisiejszy odcinek jakoś nie przyjął się zbytnio, trzydzieści parę wyświetleń to jest moim zdaniem mało. Jeśli chodzi o zasięg, to jest tragedia, więc yy, znaczy wczorajszy, ale dzisiejszy, więc yy, co? Myślę, że sobie skończymy w tym miejscu. Yy, dziękuję wszystkim za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli chcecie, żebym nie, aby nie, abym nie kończył tej serii, to zostawcie łapkę w górę, więc co? Będziemy kończyć. Do następnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!